Niemiecka publiczność, no a jeszcze czeka na swoją kolej Peter Prevc. No, on także musi skoczyć daleko, także musi skoczyć pięknie, żeby podtrzymać tę swoją serię zwycięstw. Miał już 2 razy po 3 wygrane w tym sezonie. Teraz ma szansę do 3 zwycięstw dołożyć czwarte z rzędu. Leci jak zwykle wysoko, jak zwykle daleko i wystarczająco daleko, aby cieszyć się z wygranej. Nie powiem, że to się robi nudne, ale powtarzalność, z jaką jest w stanie Prevc wygrywać, 145,5 metra, pozamiatał znowu. Kapitalnie się spisuje Prevc.
Najdalej w pierwszej, najdalej w drugiej serii. No, żadnych wątpliwości nie pozostawił.
Może ma troszkę więcej punktów będzie miał odjętych za wiatr od Gangnesa, no ale niewiele to zmieni, tym bardziej, że noty 3 razy 19, 2 razy 19,5.
Ale lepsze noty za styl właśnie.
No proszę spojrzeć zresztą, jak płynie w locie.
No i ta ponad 8-punktowa przewaga po pierwszej serii, jeszcze 4,5 metra dalej w drugim skoku niż w drugiej próbie Kenneth Gangnes.
No, nie wiem, co musiałby zrobić na 20 punktów, szczerze mówiąc, bo nie drgnął nawet podczas tego lotu. Przy lądowaniu wszystko wyglądało idealnie, <laughs> przeskoczył skocznie.
Rozmiar skoczni przeskoczył.
No i Peter Prevc po raz czwarty z rzędu, po raz siódmy w tym sezonie okazuje się najlepszy. Znowu na podium z Gangnesem i z Freundem.
I co? 13, tak? W karierze, 15 ma Peterka. No to po Zakopanem, po Sapporo, jeśli tam się wybierze Słoweniec, w lutym na pewno powinien zluzować Peterkę, jeśli chodzi o
Niebawem. Wygrany w Pucharze Świata.
w historii słoweńskich skoków. 4 z rzędu.